Ty. To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Moi drodzy, takie muzykalne przywitanie zwiastuje to oczywiście koniec wakacji. Tak, ostatni odcinek, który pojawia się w ostatni dzień wakacji, czyli w środę, jutro już rozpoczęcie roku szkolnego, więc będzie naprawdę no, niezbyt fajnie będzie. Ja mam rozpoczęcie o godzinie 9, wy tam możecie napisać w komentarzu, który wy macie rozpoczęcie. No i w piątek już normalnie do szkoły. Pewnie nikt nie pójdzie. To w ogóle jest dziwne, że oni zrobili w taki sposób, a mogliby zrobić na przykład, że dopiero w poniedziałek. No ale okej, jak oni chcieli, to tak zrobili. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, taki pożegnalny, w sensie pożegnalny, nie taki pożegnalny, czekajcie, ja sobie wezmę kamerę. Taki pożegnalny, czekajcie, czy ktoś, nie, nikogo nie ma. Taki pożegnalny, że z moim całym kanałem, to nie, broń Boże, cały czas będę. Kondi cały czas będzie nagrywał odcinki, cały czas będzie streamował, więc nie bójcie się. Chodzi mi o to, że po prostu taki odcinek, którym żegnam po prostu wakacje i ten taki wakacyjny klimat i te takie niektóre wakacyjne vlogi. Mam nadzieję, że te odcinki, które dodawałem, wam się podobały i że po prostu wiecie co, zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Tak na zakończenie wakacji łapka w górę musi być. Subskrypcje. Słuchajcie, gdzieś w tym miejscu powinny wam się ogólnie pojawić osoby, które ostatnio zasubskrybowały mój kanał. Czekajcie, o, mam krzywy palec, o, w tą stronę. W tym miejscu powinny wam się pojawić osoby, które ostatnio O kurs. W tym miejscu powinny wam się pojawić osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał, więc też dajcie suba i będzie zajebiście. Wpadajcie mojego Twitcha, twitch/Kondi, tam są codziennie streamy o godzinie 20, 21, coś koło tego. No i oczywiście na Twittera to jest Kondicjusz, tam będzie się pojawiało na pewno więcej tweetów w związku z tym, że zaczyna się rok szkolny. Mogę teraz tak trochę paradoksalnie zabrzmieć, ponieważ teraz jak zacznie się szkoła, to będę miał więcej czasu na nagrywanie i ten, niż miałem teraz, jak były wakacje, bo teraz naprawdę miałem taki zapierdol ogólnie podczas tych wakacji, więc na pewno będzie się pojawiało dużo materiałów. No i co mam więcej wam powiedzieć? Dziękuję wam za te wszystkie ciekawe odcinki, bo wydaje mi się, że nagrałem naprawdę kilka ciekawych odcinków było. Oj, sorry, sorry. I to chyba w sumie tyle w tym całym vlogu. Nie chcę, żeby jakoś tak bardzo przedłużać w tym vlogu, nie, może będzie trwał tak coś 5 minut.
Nice.
Coś koło tego, więc wiecie, nie będę jakoś tutaj zamulał parówy i w ogóle, więc czekajcie, tu sobie znowu odstawię ten telefon na mojego golfika. Dzisiaj ogólnie jeszcze na siłownię idę. Patrzcie. Wow. O, jest forma.
Nie no, nie ma formy. Cały czas chodzę na tą siłownię, więc jeśli chcecie na przykład więcej odcinków ze siłowni, teraz jak będzie rok szkolny, to dajcie znać, na pewno coś ze siłowni wam będę nagrywał. No i głównie teraz też tak zastanawiałem się, żeby te streamy tak popchnąć do przodu, tak żeby były coraz lepsze, bo też no, nie chcę się tylko skupiać na YouTubie, na streamach też jakby tak chciałbym trochę się poskupiać i tak trochę właśnie jakieś tam nowe rzeczy robić. Broń Boże, YouTube cały czas zostaje i na YouTubie też będzie naprawdę masa nowych odcinków, masa kontentu i tego typu rzeczy, więc wiecie. Więc możecie po prostu no, wbijać, no i dawać suby, łapki w górę, bo teraz jeszcze brakuje chyba 60 subów do 600, więc tak, 60 do 600, czekajcie, bo mam 540 chyba, albo już nawet więcej mam w tym momencie, więc z tymi subami też jakoś teraz fajnie leci. Więc możecie cały czas kontynuować tą passę i będzie zajebiście. Patrzcie, gdzie jestem. No tutaj, gdzie prawie w każdym odcinku byłem. Tu. No, więc ja lecę właśnie na siłownię. Czy coś jeszcze chciałem wam dopowiedzieć? W sumie już nie, no to będzie co dalej. No co dalej, to będzie normalny content będzie, wakacje się kończą. Ja ogólnie idę do czwartej klasy liceum, więc będzie hardcore. No i zobaczcie, jak to będzie. Matura, te sprawy i w ogóle. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Czy coś jeszcze chciałem wam dopowiedzieć? W sumie to już nic więcej. Jest mi trochę smutno, że właśnie w taki sposób kończą się te wakacje, bo są tak jakby można powiedzieć, że moje ostatnie wakacje w życiu. Bo później tak nazywać takie coś, to już nie są takie wakacje, to bardziej takie już lato jest, tak można powiedzieć. W sumie, co ja gadam, wakacje są zawsze. No, więc w tym odcinku to było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że taki krótki vlog, bo nie wiedziałem sobie, co mam nagrać, a też pewnie byście chcieli wiedzieć, co będzie później już po tym, jak te wszystkie vlogi wakacyjne się skończą, czy będzie powrót do gier. Nie będzie chyba powrotu do gier, tak sobie myślę, że coś na pewno będzie powrót, ale nie aż taki jak na przykład z farmingiem i z tym wszystkim. Będzie na pewno jakiś, albo tak właśnie, żeby był kontrast też taki, że trochę gier, trochę vlogów, trochę tak, ten i ten, tak zmieszane to razem. Też wydaje mi się, żeby to całkiem fajnie, sorry, by to całkiem fajnie wyszło, więc wiecie, o co chodzi. Czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? W sumie to już nic, pakuję się do auta i widzimy się. A czekajcie, co to za przycisk? A żaden, myślałem, że coś jakiś fajny.
Więc lecę do auta i widzimy się już w niedzielę, bo ten odcinek powinien się pojawić ogólnie w środę, więc widzimy się już w niedzielę. Tak, w kolejny... Nie, w piątek, w piątek. Co ja mówię, jaką niedzielę? Co ty mówisz,
O kurwa!
człowieku? W piątek się widzimy, w piątek odcinek będzie prawdopodobnie, no tak samo co zawsze godzinie, coś koło 16, 15, tak mi się wydaje, więc ja lecę i zostawcie łapkę w górę, bo to jest mega ważne, subskrypcję, też mega ważny dzwoneczek, wpadajcie na Twitcha, Twitter, szkolenie na Twittera, to jest kondycjusz. Ja będę się z wami żegnał i do następnego odcinka, który będzie, tak jak powiedziałem, w piątek. No, wbijajcie na streamy. To kurwa, nara, nara, nara.